Wiesz już, gdzie jedziesz na Erasmusa? Czas zacząć szukać zakwaterowania. I tu pojawia się pytanie, mieszkanie czy akademik? Jestem Karolina z Erasmus Play i w tym wideo zamierzam wyjaśnić Ci plusy i minusy obu tych opcji. Pamiętaj jednak, że nie ma opcji idealnej i wszystko zależy od Twoich upodobań, od Twojego gustu, od Twojego budżetu i przede wszystkim od tego, co oferuje Twoje miasto na Erasmusie. Jeśli myślisz o wynajęciu wspólnego mieszkania lub pokoju, pamiętaj, że największą zaletą tej opcji jest to, że z góry nie będziesz mieć żadnych narzuconych reguł. Zasady będą raczej takie, jakie Ty sam sobie je ustalisz albo uzgodnisz z Twoimi współlokatorami. Jest to również najtańsza opcja i jeśli chcesz zaoszczędzić trochę pieniędzy, to zdecyduj się na takie rozwiązanie. Jeśli dodasz do tego spoko współlokatorów i niesamowitą atmosferę, to uff, wygrałeś życie. Pamiętaj, że w aplikacji Erasmus Play możesz poznać innych studentów wybierających się tam, gdzie Ty na Erasmusa i znaleźć Twoich przyszłych potencjalnych współlokatorów. Jedną z zalet jest to, że jeśli nigdy nie mieszkałeś sam, życie we wspólnym mieszkaniu ze współlokatorami pomoże nabrać Ci trochę samodzielności i dorosłości. Ale wadą też jest to, że w wielu przypadkach będziesz musiał liczyć tylko na siebie. Kolejny plus to Twój prywatny pokój, przestrzeń tylko dla siebie. Jedyne, co będziesz dzielić ze swoimi współlokatorami, to oczywiście wspólne obszary w mieszkaniu, ale nie jest to to samo, co dzielić kuchnię z 4 czy z 5 innymi współlokatorami, tak jak w przypadku akademików, czy wspólne obszary nawet z dziesiątkami innych studentów. Wszystko to sprawia, że studenci na Erasmusie, niezależnie od wyjazdu, decydują się jednak częściej na wynajem mieszkania. No dobrze, ale co z akademikami? Jedną z głównych zalet jest to, że w akademikach możesz poznać tony nowych przyjaciół, zawrzeć nowe przyjaźnie i to opcja bardzo na plus, jeśli jedziesz na Erasmusa sam i nie znasz nikogo. Chociaż akademiki za granicą są na ogół droższe niż w Polsce, to zazwyczaj oferują też dodatkowy zakres usług, a zatem też wiele różnych cen. Możesz znaleźć wszystko. Od pokoi dzielonych do takich prywatnych z własną łazienką, wszystko zależy od Twojego budżetu. W większości miast możesz ubiegać się także o miejsce w akademikach. Tylko że musisz zrobić to z wielkim wyprzedzeniem, gdyż tych miejsc nie jest zbyt wiele i rozchodzą się jak świeże bułeczki. Minusem natomiast rezydencji studenckich są z góry narzucone zasady i reguły. Na przykład brak możliwości zapraszania znajomych lub krewnych do odwiedzin. Lokalizacja rezydencji również może być czynnikiem na minus. Chociaż większość z tych rezydencji znajduje się w centrum miasta, to jest też wiele takich, które są wyrzucone na obrzeża. To tyle na dzisiaj. To z grubsza wszystkie plusy i minusy tych dwóch opcji. Daj nam znać w komentarzach, czy już się zdecydowałeś, mieszkanie czy akademik. My w Erasmus Play mamy nadzieję, że ten filmik pomógł Ci w podjęciu tej ciężkiej i ważnej decyzji. Nie zapomnij zasubskrybować i nacisnąć na dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia za każdym razem, gdy dodamy nowy filmik. Do zobaczenia wkrótce z nowymi wskazówkami. Asystencie, chodźmy. Już, skończyło się.